Pierwsze po wakacyjnej przerwie spotkanie Działdowskiego Koła Diabetyków rozpoczęto miłym akcentem. Młoda mama otrzymała dotację na zakup pompy insulinowej.
Nie miała możliwości finansowych, żeby sobie prywatnie kupić, więc zaczęła się zwracać do podmiotów tutaj istniejących w Działdowie, poza Działdowem, żeby ją wsparli. No między innymi do nas. I myśmy postanowili ją wesprzeć w 1/4, że pompa kosztowała około 10 tysięcy, 9800 dokładnie, więc przekazaliśmy, zapłaciliśmy właściwie rzecz biorąc 1/4 kosztów tejże pompy. No i przy okazji tak się stało, że w dyskusji wynikł problem, co z załącznikiem, bo do tej pompy trzeba robić wymienniki, tam filtry, nie filtry, które kosztują miesięcznie od 300 do 500 zł. No i po wielu, wielu, wielu zabiegach udało się uzyskać zapewnienie, że będzie to zwracane, będzie płaciła tylko 30% tego i to nie tylko ona, ale wszyscy, którzy korzystają z pompy.
Cykliczne spotkania cukrzyków nie służą jedynie omówieniu spraw bieżących. Osoby, które od lat zmagają się z chorobą, mogą dowiedzieć się o nowościach w leczeniu cukrzycy. Wykład inaugurujący kolejny rok spotkań wygłosiła pielęgniarka Łucja Suś.
Ten wykład wygłosiła pani magister Suś, Łucja Suś, która, że tak powiem, zapoczątkowała cykl, który hasła, który w tym roku realizujemy, jak co roku innego, a w tym roku hasło to brzmi: nowoczesne sposoby zapobiegania i leczenia cukrzycy.
Łucja Suś omówiła dwa nowoczesne urządzenia do kontroli glikemii. Pierwszy z nich umożliwia skanowanie aktualnego poziomu cukru we krwi bez konieczności nakłuwania palca.
Wymyślono taki sposób, że nakłada się taki czytnik na rękę i komputerek, który to odczytuje. No niestety czytnik nie tyle byłby drogi, natomiast ten plaster, który trzeba nakleić, to żeby urządzenie mogło odczytać, no kosztuje w tej chwili około 250 zł, więc na 2 tygodnie, więc jest to mało dostępne, ale ja spotykam się z pacjentami z Warszawy w Instytucie Diabetologii, gdzie ostatnio tam często bywam. To bardzo dużo już osób się tym posługuje, zwłaszcza dzieci, to już jest prawie że norma. No jest te 500+, no to akurat w dużym stopniu i to jestem zadowolony, że akurat tak się to też wykorzystuje.
Drugie urządzenie to tradycyjny glukometr na refundowane paski testowe. Jego zaletami są wysoka dokładność pomiaru i możliwość analizowania wyników pomiarów.
Te dokumenty są bardzo, bardzo dokładne i dają dużo wiadomości, dużo na przykład określają tendencje, czy u danego pacjenta cukry się idą do góry, czy w dół, czy mają tendencję do przecukrzeń pacjenci, czy niedocukrzeń. I co najważniejsze, że można w nich, tak jak w hemoglobinie glukowanej, wyliczyć średnią z 3 miesięcy. Więc prawie, że to jest to samo, tylko podawane w innych parametrach, tak jak hemoglobina glukowana.
Glukometr nawiązuje bezprzewodową łączność z telefonem komórkowym, a specjalna aplikacja tworzy praktyczne zestawienia wyników. Co ważne, urządzenie umożliwia kontrolę cukrów u chorego przez członka rodziny.
Rodzic może dziecko, rodzic może matkę, syn, córka może matkę kontrolować przez telefon, prawda? To też jest, tutaj to są te dostępne już refundacyjnie urządzenia, także nie powodują kosztów, a na jakieś takie odległości można sobie również wybierać taką opcję, która zezwala na kontrolę wzajemną, nie przez lekarza, ale przez rodzinę.
Postępy widać też w farmakologii. W fazie testów znajduje się lek, który powoduje wydalanie nadmiaru cukru z organizmu. Królikiem doświadczalnym, jak sam o sobie mówi, zgodził się zostać Władysław Kubiński.
Zlecono wyprodukowanie takiego leku, aby jego użycie spowodowało, że nadmiar cukru będzie wydalany poprzez mocz i osoba, która choruje, chociażby jadła dużo, nigdy nie będzie miała przecukrzeń. Natomiast niedocukrzenia nie grożą jej na skutek użycia tego leku. Ona może mieć, bo akurat nie weźmie, nie poje w ogóle, a da insulinę, no to już ten lek za to nie odpowiada. Ale za nadmiar cukru ma być, że tak powiem, już mamy mieć to za sobą, czyli biorąc insulinę u typu pierwszego, a u drugiego nie biorąc insuliny, tylko tą tabletkę wystarczy, żeby mieć cukry blisko fizjologicznej normy.
Dla cukrzyków zaczął się kolejny rok zmagań z chorobą. Nieuleczalną, ale dającą się kontrolować. Postępy w leczeniu dają nadzieję na polepszenie jakości życia. Prezes Koła Diabetyków jest dobrej myśli.
Ja porównuję to przyspieszenie do przyspieszenia w elektronice. To jest podobne. Każdego dnia jest coś się dzieje i jest, że tak powiem, run, bo ludzi, którzy chorują na cukrzycę, jest coraz więcej. Nie interesowano się tym problemem, jak było to 4%, ale jak to już przekracza 10%, a w tej chwili ludzi powyżej 60 jest 10% to choruje na cukrzycę, więc jest to, że tak powiem, rynek. A jak jest rynek, są i pieniądze. A jak są pieniądze, to są i efekty, bo nikt z prywatnych firm, czy firm, które, że tak powiem, dają pieniądze na taki lek, nie daje bezmyślnie, nie daje, chce mieć efekt, prawda? Bo albo się chce pochwalić, albo na tym zrobić też pieniądze. Albo zrobić reklamę.